Cześć, cieszę się, że jesteście. Ja się nazywam Honorata Królikiewicz i z okazji Dnia Matki chciałabym troszeczkę nawiązać tematycznie do mojej mamy. No i co? Od czego bym mogła zacząć? Po pierwsze to chyba chciałam przywołać właśnie takie jedno wspomnienie z dzieciństwa, kiedy bardzo, bardzo marzyłam o lalce Barbie. To była jeszcze komuna i właściwie jedyne kolorowe zabawki były w Peweksach, takich sklepach właśnie, z, gdzie był, gdzie był towar z zachodu. No i tam się chyba robiło zakupy na jakieś bony czy coś, no i to było pewnie jakoś tam drogie, nie wiem, yy, ale no na pewno te Peweksy to były takie przystanki, takie oazy yy, koloru, jakiegoś dobrobytu, yy, marzeń o lepszym świecie. No i pamiętam, że właśnie ta lalka Barbie to było jedno z takich moich wielkich marzeń dziecięcych, takiej małej dziewczynki, która po prostu no, yy, bardzo, bardzo chciałam wtedy mieć taką lalkę. No i już nie pamiętam, na pewno się z moją mamą tym dzieliłam, ale nie pamiętam, czy ona mi dała nadzieję, że taką lalkę dostanę. Ja raczej nie liczyłam na to, chyba, tak mi się wydaje. Yy, no w każdym razie przyszedł, przyszedł jakiś dzień, jakaś okazja, już nie pamiętam, czy to były moje urodziny, być może. Być może to właśnie były moje urodziny. Yy, I dostałam lalkę. Moja mama, pamiętam, wróciła właśnie z, skądś. Później się dowiedziałam, że była w tym Peweksie. I przyniosła mi lalkę. Była to Diana. Yy, nie była to lalka Barbie, ale wyglądała bardzo podobnie. Różniło ją to, że miała kręcone włosy. Wtedy lalki Barbie miały wszystkie proste włosy, proste i blond. Znaczy przynajmniej ja tak pamiętam, że no bo pewnie teraz to jest w ogóle każda możliwa, yy, wygląda w każdy możliwy sposób, ale wtedy właśnie ta Diana była o tyle inna od Barbie, że miała kręcone włosy, ale była równie śliczna, yy, równie zgrabna, miała tam w zestawie, w tym pudle, znaczy to był gdzieś taki, nie wiem, coś takiego powiedzmy, czyli takie nie, za, nie takie małe pudełko. Nie było tam samej Diany, tylko była też, było też mnóstwo bucików, torebuś, Jakichś sukienek, ciuszków takich różnych na przebranie dla tej Diany. No i pamiętam, że to w ogóle, to, to <laughs> szczęście, które wtedy miałam, czułam, to naprawdę, znaczy wiem, że chciałam, mówiłam, że chciałam lalkę Barbie, ale no to nie była jakaś taka tania podróbka tej lalki, tylko to ewidentnie ta Diana również była z takiej wysokiej półki, właśnie tak, też zginały jej się kolana. No i jakoś tam pamiętam, że w ogóle na luzie Diana mogła absolutnie być lalk- moją lalką Barbie. No i bardzo jestem <laughs> mojej mamie wdzięczna za to, że wtedy jakoś tam posłuchała tego mojego dziecięcego e, pragnienia małej dziewczynki. E, no, to z takich właśnie dziecięcych. E, też e, no, myślę, że mogę powiedzieć, że moja mama mnie nauczyła e, szacunku do drugiego człowieka i bez względu na to, jaką ma pozycję społeczną i czy ile zarabia. E, może nie będę wchodzić tu w szczegóły, ale właśnie mam parę takich wspomnień, e, gdzie jakoś tam myślę, że to ważne dla mnie, takie momenty w życiu, kiedy właśnie na coś mi moja mama zwracała uwagę. I co jeszcze? Myślę, że też jestem jej wdzięczna za to, że pozwoliła mi pójść moją własną drogą, mimo że to, ta droga może wydawała jej się albo niemożliwa, nie wiem, albo jeśli tak, to nie przyznawała się do tego. No i wspierała mnie w tym, co wybieram, czyli no jak poszłam na studia na slawistykę do Szczecina i wytrzymałam tam może z miesiąc, może trochę dłużej. No i stwierdziłam, że naprawdę to nie jest dla mnie, że ja tam nie, nie dam rady cztery czy pięć lat być. No i zrezygnowałam. No to jakoś też nie pamiętam, żeby mi robiła jakieś wyrzuty z tego powodu. A że miałam rok w zapasie, bo byłam, poszłam rok wcześniej do szkoły, no to w sumie to był taki rok troszkę bimbania, mam takie, takie wrażenie, takie wspomnienie. A potem poszłam do studium piosenkarskiego, co też było taką, takim przystankiem na drodze w mojej edukacji. Raczej przystankiem, no bo po studium, oprócz tego, że tam było świetnie, wspaniale, czułam się tam cudownie, robiłam to, co uwielbiałam, czyli śpiewałam, uczyłam się różnych aspektów i historii muzyki, i no, jakiejś rozrywkowej takiej strony tej muzyki i też interpretacyjnej. Bardzo dobrze wspominam profesora Basińskiego chociażby, ale też innych profesorów. Było tam naprawdę bardzo dobrze i też poznałam tam wspaniałe dziewczyny, z którymi do dzisiaj mam kontakt i także ten czas był też bardzo, bardzo piękny dla mnie. No ale to nie był ciągle ten docelowy, docelowe miejsce. No i potem też y, pamiętam, że zdawałam na te studia do szkoły teatralnej, gdzie też no, <laughs> bardzo się bałam, że, że mi się to nie uda. No i też pamiętam, że mama mnie w tym wspierała, w tym takim... A jeszcze, przepraszam, muszę tu <laughs> wspomnieć, że chyba od razu po maturze to yy, moja mama pojechała ze mną na jakieś egzaminy wstępne do... na jakąś filozofię chyba do Torunia czy coś takiego. Yy, bo ja po prostu wtedy no, pamiętam, że bardzo nie wiedziałam, czego chcę. Wiedziałam, że chciałabym śpiewać. No, pani od polskiego chwaliła moje, moje, moją interpretację tekstów, natomiast no nie, naprawdę jakoś tak nie miałam odwagi w sobie, żeby myśleć, że się dostanę do szkoły teatralnej. No w każdym razie właśnie moja mama jakoś tam myślę, że pozwalała mi na te, na to zastanawianie się i też wierzyła, myślę, jakoś nie powstrzymywała tego, nie mówiła, ale po co ci to, może lepiej znajdź sobie coś bezpiecznego, jakiś kierunek, który będzie bardziej stabilny. Nie słyszałam od niej czegoś takiego. I jestem za to jej wdzięczna, bo, bo, bo wiem, że mam taki charakter, że mogłabym e, dać się namówić i nie sięgać po te pragnienia, które miałam. A dzisiaj jestem bardzo zadowolona z tej drogi, którą przeszłam, że skończyłam te studia we Wrocławiu i teraz jestem aktorką. A w teatrze mogę też sobie czasem pośpiewać i to jest też super. No i myślę, że gdyby nie wsparcie mojej mamy, moich rodziców w ogóle, ale dzisiaj jest Dzień Matki, więc bardziej się odnoszę do niej, no to myślę, że nie, nie byłoby to możliwe, gdyby nie ta jej wiara, czy jakieś tam e, zostawienie mi tego pola po prostu do, do decyzji. Także no, dziękuję Ci, mamo, e, dziękuję Ci za Twoją wrażliwość. Mam nadzieję, że będzie ona ubogacała ten świat jak najdłużej. E, dziękuję, że dałaś mi życie, mm, za to chyba najbardziej. I też powiedziałaś mi kiedyś, że ten dzień, kiedy mnie urodziłaś, był najpiękniejszym dniem w Twoim życiu i no to jakoś we mnie zostało i też Ci za to dziękuję. Jesteś super, ściskam Cię. No i Was też, tych, którzy słuchacie, być może oglądacie. No, życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa!